Mamo!
Co tam znowu?
<laughs> Ale ona, stój, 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 mamo, no chodź.
Eee.
Ośka. No chodź.
Co chcesz? Co chcesz? Co chcesz?
Będziesz musiała do mikrofonu coś powiedzieć.
Na co ci to?
Pomyśl sobie, co mogłabyś powiedzieć, bo ja już wszystko mam przygotowane.
Aha, tak. Co będzie tatuaż robił, tak? W głowie mu się coś przewraca?
Ale z pani słowami, coś co będzie miał na całe życie.
Przygo- no, wstań sobie tutaj.
On by sobie nikogo obcego nie dał, a mnie by sobie nie dał.
Mnie się to nie podoba.
Ale...
Wcale nie podoba takie szpecić za ręce, na jakie cholerę se szpecić ręce.
Dopasujemy mikrofon. Mikrofon dopasowany. No i po prostu.
No i co, co będziesz to na ręce rysował, to co będę gadać?
Tak, tak i, i teraz po prostu ręce.
Plecisz takie bzdury. To jak będą ci nuty rysować po ręce?
Tak, no to co się tutaj wytworzy za chwilkę, to będą twoje słowa, które będę miał wydrukowane na ręce, nie?
To co, to będzie... Aj, nie no, no ale co?
No ale co, co chcesz powiedzieć? Co chcesz powiedzieć? Co powiesz, bo to będzie twoje, to będą twoje słowa, które ja będę miał do końca życia na ręce.
No to co, co ja mogę powiedzieć? No już?
No dlaczego? No ale tu musisz stanąć przy mikrofonie.
No, no i co?
Ale jeszcze, jeszcze bliżej, jeszcze bliżej.
No, no i co?
Dobra. I poczekaj, ja już włączam nagrywanie.
Grzesiu, mama cię bardzo kocha. Grzesiu, mama cię bardzo kocha. O, o, o.
No i pięknie jest.
Grzesiu, mama cię bardzo kocha. Tu takie będziesz rysował na ręce?
Tak. To sobie wydrukuję.
Nie.
Zobacz.
Grzesiu, mama cię bardzo kocha.
Ty w temacie, nie?
Lepiej nie widzę. W temacie.
No, no co ci, gdzie to takie robię coś?
Fiersowi.
I ty mu to każesz co zrobić?
Bo on sobie chciał jeszcze jakieś inne dźwięki.
Tak jest.
Ja mówię, co sobie będziesz dawał inne dźwięki, skoro inne osoby nigdy masz niepewne. On mówi, dziesięć ludzi są, jutro ich nie ma. A ja mówię, a, a mama to jest taka osoba, której zawsze jesteś najpewniejszy, więc...
Tak, mama do śmierci będzie.
Więc tak, więc tego wiem, że nigdy nie będzie żałował, że to zrobił. A inne rzeczy mógłby żałować, że zrobił.
A to tam jak delikatnie, bo ja nie lubię strasznie, jak to tak pomalowane.
Nie, tu ci tak delikatnie, tutaj tylko.
To zrobisz takie delikatne, nie tak, bo tak jak tu masz, o takie delikatne.
Tak, żeby nie żałować tego z czasem.
Ale mogę, żeś chce zrobić, y, masz Jolę. Jako.
Nie, i lepiej mamę. Mama to jest taka zawsze.
Nie. To zobaczymy, nie?
Kiedyś się zrobi Olę, teraz mama.
No, tak, tak, zaraz tak.
Kiedyś se zrobisz na drugiej ręce, tak?
Szlakiem Bawarii. Idzie ze mną moja gwiazda. Idę zrobić tatuaż z linią dźwiękową mojej mamy. Zostanie na całe moje życie. Jesteśmy w drodze do tatuażysty. Dobrze, proszę państwa, idziemy robić pierwszą dziarę w życiu.
Najpierw mi proszę wypełnić tutaj formularzyk. Nie musisz pisać jakichś tam mailów, adresów i tak dalej, tylko imię, nazwisko, jak masz to jakieś choroby, to mi zaznacz. Psychiczne się nie liczy.
<laughs> A już miałam mówić.
No. Czy chcemy taki właśnie większy? Czekaj, mogę jeszcze większy wydrukować, jak chcesz. Ten jest taki trochę większy. Taki dosłownie, Jezu, troszkę.
Mhm.
Odbiję mu i zobaczymy.
Nie, spoko wygląda.
Proszę.
Jak wrażenia?
Zajebiście. Jestem zadowolony. Z dwa dni trzeba będzie na niego uważać. Jeszcze musimy reakcję mamuśki nagrać, co ona na to. Ale fajnie.
Nie denerwuj mnie.
Jak to macie?
Kicia, kicia.
A to na razie tak jest pod folią, to nie widać.
A co jest? A, a to ile to masz tak nosić? Czerwone.
Dzisiaj do wieczora mogę zdjąć. Taką folię dali zabezpieczającą, żeby kurz pył.
Jakieś, zar jakieś zarazki nie weszły.
A.
Nie, nie wiem, ale mnie się...
Nie podoba, ale to wiesz, jak później cały rękaw będzie zrobiony czy coś, to też będzie inaczej wyglądało.
Co będzie?
Cały rękaw.
Jak to, a ręka będziesz robić?
Nie, no nie, nie, może nie.
Nie rob z siebie wariata.
Ale...
Szpecić ręce później, jak i kiedy dostaniesz raka skóry, czy co myślisz, że to zdrowe jest?
Ale co, skromne, dobrze takie? Delikatne?
No delikatne, ale ja tego nie lubię, to coś ci będę gadać. Wiesz, ja jestem, e, lubię jak czyste ręce, nie takie porysowane. Po co to szpecić? Troszkę zrobił, ale nie tak jak nie rozmalują. I co, ja teraz nie mam czasu, dobra?
<laughs> To byłoby na tyle w tym odcinku. Jeżeli się spodobało, dajcie łapkę w górę, zostawcie komentarz, a będzie więcej <laughs> materiałów z mamuśką.
No dobra, będzie. Dobra, widzisz, że ja nie ubrana w piżamach, nie, wariata.